Hejka, dzisiaj Wam pokażę, jak mieć vipa za darmo. Ja już go mam. Ale chcę Wam to pokazać, zużyłam, ale jak widzicie, dla dowodu mam tego vipa. Musicie sobie kupić gazetkę. Macie VIP na 7 dni. Oczywiście tylko działa na komputerze. A więc tak, mamy tutaj kod. Oczywiście Wam, jak wpiszecie go, nie zadziała, bo to jest tylko na jedną osobę, można go raz wykorzystać. A więc tak, musicie kupić gazetkę i wpisać ten kod. A jak macie już jakąś gazetkę albo z Movie Star Planet możecie mieć tak, dostaniecie rzeczy Star Coinsy, to po prostu tak. Wchodzicie w ustawienia i macie kod aktywujący, przepraszam. I tak, wpisujecie sobie ten kod, jaki tam macie. Na przykład ja spróbuję jeszcze raz eko, może coś zapisałam. Zaraz wracam. Ja już go mam klikniętego i kod aktywujący, ale tak, tutaj tylko raz można, więc nie mogę. Ale jeżeli na pewno spróbujecie, jeżeli macie Movie Star Planet na komputerze, ale ja za szybko wydałam kasę i muszę sobie kupić kolejną gazetkę z VIP-em. Albo kupić więcej takich i na przykład jak macie ten, to możecie jeszcze taki lifehack, możecie kupić takie same, bo w tych będą inne kody, na przykład taką, ale gdzieś powinna być jeszcze Star VIP-em, ale nie widziałam. I tak, i wtedy będziecie po prostu mieli tego samego, te same nagrody, możecie na tym samym koncie, ale będziecie mieli inne hasło. Więc bardzo polecam jednak te gazetki, bo mówiłam na jednym live'ie u jednej dziewczyny, że one są niepotrzebne, tylko marnuje się pieniądze, ale no po prostu komiksy są fajne i ja szukam teraz też aktualnie tej gazetki, która już jest wyprodukowana. No po prostu tak. I możecie mi dodawać. A, i bardzo serdecznie dziękuję za te 10 subskrypcji i jakbym miała Star VIPa albo po prostu na odcinkach bym robiła losowanie, ale to potrzebuję minimum 100 subskrypcji, żeby było więcej osób. I nie wiem, próbowałam robić live, ale jakoś mi nie wychodziło. Pisało, że nie mogę zrobić, więc nie jestem pewna, czy na te 100 subskrypcji będę mogła zrobić tego live'a. Ale bardzo zapraszam Was tutaj i dziękuję tym dwóm osóbkom, które tutaj właśnie dołączyły. To jest sposób na darmowego VIPa.
W sumie nie do końca darmowego, bo musicie oczywiście kupić gazetkę, ale no, można zaliczyć to jako darmowy VIP. Więc bardzo Wam polecam te gazetki i do następnego. Nie wiem, chyba za długo przedłużam. Pa!